Moje dziecko, ta jesień będzie wyjątkowa. Pomimo chłodnych dni i deszczowych poranków, w Twoim sercu zagości ciepło, zdrowie i optymizm. Nie pozwól, aby zewnętrzna pogoda przesłoniła Ci radość, jaką Bóg przygotował dla Ciebie w tym czasie. Każda chwila, choćby najbardziej pochmurna, będzie okazją do odnowy, do znalezienia spokoju, do odczucia miłości, która nigdy Cię nie opuszcza. Pamiętaj, że ta jesień będzie pełna cudów. Zaufaj, że Bóg przynosi Ci zdrowie i nadzieję, a ja, Twoja matka, będę przy Tobie na każdym kroku. Ciesz się tym czasem, bo mimo zmiennej pogody Twoje życie napełni się radością i spokojem, którego tak bardzo potrzebujesz. Tak jak liście opadają z drzew, a ziemia przygotowuje się do odpoczynku. Ja, Twoja matka, przychodzę, aby Cię otoczyć swoją matczyną miłością. W każdej Twojej trosce jestem przy Tobie, tak jak matka czuwa nad swoim dzieckiem, dbając o jego bezpieczeństwo i spokój. Zaufaj mi, abym mogła wziąć Twoje troski i zanieść je do naszego Ojca w niebie. Patrzę na Ciebie z czułością, tak jak matka patrzy na swoje dziecko, które troszczy się o przyszłość. W Twoim sercu jest tyle pytań, tyle obaw, ale wiedz, że moja matczyna miłość nigdy Cię nie opuści. Każda zmiana, każdy chłodniejszy wiatr tej jesieni to przypomnienie, że życie jest pełne cykli, chwil trudnych, ale też momentów nadziei. Moje dziecko, pozwól, że teraz zaniosę Twoje zmartwienia do Boga. Ojcze nasz, Ty, który stworzyłeś piękno jesieni, przynoszę Ci tego syna, tę córkę, którzy potrzebują Twojej opieki. Tak jak natura przygotowuje się do zimy, proszę Cię, przygotuj ich serce na czas spokoju i zdrowia. Daj im siłę, by przeszli przez tę jesień w pokoju, chronieni Twoją łaską. Zabierz ich troski, daj im zdrowie ciała i duszy, aby mogli cieszyć się tym czasem refleksji i odnowy. Moje dziecko, w tej jesieni nie musisz obawiać się zmian. Jestem przy Tobie, matka, która rozumie każde Twoje zmartwienie. Każdy dzień tej jesieni to nowa szansa, aby zbliżyć się do Boga, aby poczuć Jego obecność w spadających liściach, w chłodnym powiewie wiatru, w ciszy poranków. Tak jak matka trzyma swoje dziecko w ramionach, tak ja obejmuję Cię teraz moją miłością.
Powierzam Twoje problemy Bogu, abyś mógł znaleźć spokój. Niech każdy dzień tej jesieni przynosi Ci ciepło Jego obecności. Zanurz się w tym spokojnym czasie, jak dziecko w ramionach swojej matki. Przyszłam do Ciebie, aby otoczyć Cię swoją miłością i wstawić się za Tobą przed Bogiem. Bóg widzi Twoje pragnienie pokoju i zdrowia. Zaufaj, że On czuwa nad każdym Twoim krokiem. Tak jak ziemia odnajduje spokój w jesieni, tak i Twoje serce znajdzie wytchnienie. Ojcze, proszę Cię, aby ta jesień była czasem zdrowia tego dziecka, które teraz woła do Ciebie. Proszę o uzdrowienie ich ciała i duszy, o spokojne serce i odwagę, aby przejść przez ten czas bez lęku. Niech Twoja miłość otuli ich niczym ciepły płaszcz w chłodniejsze dni. Moje dziecko, czuję Twoje obawy, ale jestem tutaj, aby przypomnieć Ci, że Bóg ma dla Ciebie plan pełen pokoju i odnowy. Nie martw się o jutro, bo w tej jesieni, jak liście opadające z drzew, wszystkie Twoje troski zostaną oddane Bogu. On Cię uzdrowi i napełni spokojem. Poczuj teraz, jak spokój wypełnia Twoje serce. Bóg obiecuje Ci zdrową i spokojną jesień. Wszystko, czego potrzebujesz, już jest na wyciągnięcie ręki. Zaufaj, że każdy chłodny poranek przyniesie Ci nową siłę, a każdy dzień tej jesieni będzie pełen pokoju. Ja, Twoja matka, jestem przy Tobie, modląc się o Twoje zdrowie i spokój. Niech ta jesień przyniesie Ci odnowę ciała i duszy, tak jak Bóg to obiecał. Amen. Jeśli pragniesz, aby ta jesień była czasem spokoju, zdrowia i duchowej odnowy, subskrybuj nasz kanał. Tak jak liście spadają z drzew, niech codzienne modlitwy spływają na Twoje życie, niosąc Ci nadzieję i siłę. Dołącz do naszej wspólnoty, abyśmy razem mogli czerpać inspirację na każdy dzień tej cudownej, choć czasami chłodnej jesieni. Niech każdy nowy film będzie jak promień słońca w pochmurne dni.